Nie uwierzysz, co mi zrobił budowlaniec. Ale zanim wysłuchasz mojej historii, zasubskrybuj nasz kanał YouTube. Nigdy nie sądziłam, że moje życie tak nieoczekiwanie się zmieni. Zawsze uważałam się za wierną kobietę, oddaną małżeństwu i moim ślubom. Ale los, a może moja własna słabość, poprowadził mnie ścieżką, o której nigdy nie myślałam, że nią podążę. To moja historia, którą długo trzymałam w tajemnicy, ale teraz czuję potrzebę, by się nią podzielić. Wszystko zaczęło się 2 lata temu, gdy postanowiliśmy odnowić balkon w naszym domu. Mój mąż, Andrzej, i ja byliśmy małżeństwem od 10 lat. Nasz związek był stabilny, wygodny, ale może stracił część swojego początkowego blasku. Andrzej był zawsze zajęty pracą w biurze i wracał do domu późno, większość wieczorów. Ja pracowałam jako niezależna projektantka i spędzałam większość czasu w domu. Pomyślałam o odnowieniu balkonu. Chciałam przestrzeni, gdzie mogłabym się zrelaksować, poczytać książkę lub po prostu cieszyć się zachodem słońca. Andrzej się zgodził, choć zostawił wszystkie szczegóły w moich rękach. Masz lepszy gust do tych rzeczy, kochanie, powiedział ze zmęczonym uśmiechem, zanim zanurzył się w swoim laptopie, by przejrzeć jakieś raporty. Szukałam rekomendacji i w końcu zatrudniłam małą lokalną firmę. W dniu, gdy przyszli zrobić wstępną ocenę, poznałam Marka, głównego murarza projektu. Miał około 28 lat, 8 mniej niż ja i atletyczną sylwetkę ukształtowaną przez lata ciężkiej pracy. Jego zielone oczy miały figlarny błysk, a jego uśmiech był zaraźliwy. Natychmiast poczułam iskrę przyciągania, ale uznałam ją za nieistotną. Pierwsze dni remontu minęły bez incydentów. Marek i jego zespół pracowali efektywnie, a ja ograniczałam się do nadzorowania postępów od czasu do czasu. Ale powoli zaczęłam wymyślać wymówki, by spędzać więcej czasu na balkonie, obserwując pracę Marka. Sposób, w jaki jego mięśnie napinały się pod koszulką, pot spływający mu po czole, koncentracja na jego twarzy, gdy mierzył i ciął materiały, wszystko w nim mnie fascynowało. Pewnego popołudnia, gdy Andrzej był na ważnym spotkaniu, Marek poprosił mnie o przejrzenie niektórych szczegółów projektu. Usiedliśmy sami na balkonie, pochyleni nad planami. Mogłam czuć ciepło jego ciała, wyczuwać zapach jego mydła i potu. Nasze dłonie przypadkowo się dotknęły i poczułam elektryczny prąd przebiegający przez moje ciało. Podniosłam wzrok i spotkałam jego zielone oczy, intensywne i pełne emocji, których nie potrafiłam rozszyfrować. Czy wszystko w porządku, pani Agnieszko? Zapytał miękkim głosem.
Wyjąkałam odpowiedź i odsunęłam się, czując, że płoną mi policzki. Tej nocy, gdy Andrzej spał obok mnie, nie mogłam przestać myśleć o Marku. Czułam się winna z powodu tych myśli, ale jednocześnie podekscytowana w sposób, jakiego nie doświadczyłam od lat. Kolejne dni były słodką torturą. Każda chwila spędzona blisko Marka była mieszanką tęsknoty i poczucia winy. Zaczęłam się bardziej stroić, wybierając ubrania podkreślające moją figurę. Znów czułam się jak nastolatka, z sercem przyspieszającym za każdym razem, gdy go widziałam. Pewnego popołudnia, gdy Andrzej był w podróży służbowej, Marek przyszedł sam do pracy. Powiedział, że chce nadrobić pewne zaległości spowodowane opóźnieniem w dostawie materiałów. Napięcie w powietrzu było wyczuwalne. Rozmawialiśmy o błahostkach, podczas gdy on pracował, ale nasze spojrzenia mówiły znacznie więcej niż nasze słowa. W pewnym momencie Marek poprosił mnie o podanie mu narzędzia. Gdy mu je wręczałam, nasze dłonie znów się zetknęły. Tym razem żadne z nas ich nie cofnęło. Zostaliśmy tak zamrożeni w czasie, patrząc sobie w oczy. Nie wiem, kto zrobił pierwszy krok, ale nagle całowaliśmy się namiętnie. To było jak pęknięcie tamy. Całe nagromadzone napięcie, całe tłumione pragnienie wybuchło w tym pocałunku. Jego ręce gorączkowo przemierzały moje ciało, a ja przywarłam do niego, jakby od tego zależało moje życie. W ciągu kilku minut byliśmy w mojej sypialni, zrywając z siebie ubrania w desperackich pocałunkach i pieszczotach. Kochanie się z Markiem było intensywnym i wyzwalającym doświadczeniem. To była czysta namiętność, bez komplikacji wieloletniego związku. Przez kilka godzin zapomniałam, kim jestem, zapomniałam o swoich obowiązkach i obietnicach. Byliśmy tylko Marek i ja, nasze splecione ciała, nasze jęki wypełniające pokój. Potem, leżąc w łóżku, rzeczywistość zaczęła spadać na mnie jak miażdżący ciężar. Co ja zrobiłam, jak mogłam tak zdradzić Andrzeja? Łzy zaczęły spływać po moich policzkach. Marek próbował mnie pocieszyć, ale odepchnęłam go. Poprosiłam, żeby poszedł, że potrzebuję być sama. Tej nocy płakałam, aż zasnęłam. Kiedy Andrzej wrócił następnego dnia, ledwo mogłam spojrzeć mu w oczy. Czułam się brudna, winna, niegodna jego miłości i zaufania. Ale jednocześnie część mnie tęskniła za ponownym odczuciem pasji, której doświadczyłam z Markiem.
Kolejne dni były emocjonalnym rollercoasterem. Próbowałam trzymać się z dala od Marka, ale było to, jakby niewidzialna siła nas łączyła. Każde spojrzenie, każdy przypadkowy dotyk rozpalał ogień, który rozpaliliśmy. Próbowałam przekonać się, że to był błąd, chwila słabości, która się nie powtórzy, ale oszukiwałam samą siebie. Tydzień po naszym pierwszym spotkaniu znów ulegliśmy pokusie. Tym razem na balkonie, w trakcie remontu, z ryzykiem bycia przyłapanym w każdej chwili. To tylko zwiększyło ekscytację naszych ukradkowych spotkań. Moja historia jeszcze się nie skończyła. Proszę, rozważ subskrypcję kanału. Dziękuję. Wróćmy do historii. Z upływem tygodni nasz romans stawał się coraz intensywniejszy i częstszy. Znajdowaliśmy momenty i miejsca, by być razem. Na balkonie, gdy Andrzeja nie było, w szafie na korytarzu podczas niespodziewanej wizyty mojej teściowej, nawet raz w łazience podczas kolacji ze znajomymi. Każde spotkanie było mieszanką ekstazy i wyrzutów sumienia. Andrzej zaczął zauważać zmiany we mnie. Czasami byłam rozkojarzona, zamyślona. Innym razem okazywałam mu niezwykłą czułość i namiętność, jakbym próbowała zrekompensować moją niewierność przesadnymi dowodami uczucia. On przypisywał to stresowi związanemu z remontem i zmianom hormonalnym. Gdyby tylko znał prawdę pewnego popołudnia, gdy Marek i ja namiętnie się całowaliśmy na balkonie. Usłyszeliśmy otwierające się drzwi do domu. To był Andrzej, który wrócił wcześniej z pracy. W panicznym ataku strachu rozdzieliliśmy się. Marek udawał, że pracuje w kącie, podczas gdy ja próbowałam uspokoić mój przyspieszony oddech. Andrzej wszedł na balkon i spojrzał na nas z ciekawością. Wszystko w porządku? Zapytał, zauważając, jak bardzo byłam zdenerwowana. Tak, kochanie, odpowiedziałam z wymuszonym uśmiechem, sprawdzałam postępy z Markiem. Andrzej skinął głową, ale zauważyłam cień wątpliwości w jego oczach. Tego wieczoru podczas kolacji zapytał mnie, czy jest coś, o czym chciałabym mu powiedzieć. Przez chwilę myślałam o wyznaniu mu wszystkiego, miałam słowa na końcu języka, gotowe wyjść i zniszczyć wszystko, co razem zbudowaliśmy. Ale strach mnie sparaliżował. Potrząsnęłam głową i zmieniłam temat. W miarę jak remont balkonu zbliżał się ku końcowi, moje uczucia stawały się coraz bardziej pogmatwane. Z jednej strony było palące pragnienie, które czułam do Marka, ekscytacja naszych tajemnych spotkań, sposób, w jaki sprawiał, że czułam się żywa i pożądana. Z drugiej strony była głęboka i prawdziwa miłość, którą czułam do Andrzeja, partnera, z którym dzieliłam dekadę mojego życia, z którym zbudowałam dom i planowałam przyszłość.
Ostatni tydzień remontu był emocjonalnym rollercoasterem. Wiedziałam, że wkrótce będę musiała pożegnać się z Markiem i część mnie cieszyła się, że ten szaleńczy romans dobiega końca. Inna część jednak rozpaczliwie trzymała się każdej chwili, którą mogliśmy ukraść razem. Ostatniego dnia pracy Andrzej miał ważne spotkanie poza miastem. Marek i ja wykorzystaliśmy to na ostatnią randkę. Ukryliśmy się w szafie na korytarzu, miejscu, gdzie mieliśmy jeden z naszych pierwszych intymnych momentów. Kochaliśmy się z mieszanką namiętności i smutku, wiedząc, że to ostatni raz. Potem, gdy ubieraliśmy się w ciszy, Marek spojrzał na mnie z intensywnością, która pozbawiła mnie tchu. Agnieszka, powiedział cicho. Wiem, że to nie może tak dalej trwać. Ale chcę, żebyś wiedziała, że te miesiące były najwspanialszymi w moim życiu. Nigdy cię nie zapomnę. Jego słowa uderzyły mnie jak cios w brzuch. Do tej pory udawało mi się zachować pewien emocjonalny dystans, przekonując się, że to tylko namiętność i pożądanie, ale w tym momencie zdałam sobie sprawę, że moje uczucia do Marka były głębsze niż chciałam przyznać. Ja też zawsze będę cię pamiętać, Marku, odpowiedziałam drżącym głosem, ale masz rację, to nie może tak dalej trwać. Pocałowaliśmy się po raz ostatni, pocałunkiem pełnym z wszystkiego, czego nie mogliśmy wyrazić słowami. Potem wyszliśmy z szafy i wróciliśmy do naszych ról. On, murarz kończący swoją pracę. Ja, właścicielka nadzorująca remont. Tego wieczoru, gdy Andrzej wrócił, mocno mnie przytulił i powiedział, że tęsknił. Podczas kolacji, na naszym świeżo odnowionym balkonie, podziwiając ukończone dzieło, poczułam mieszankę ulgi i smutku. Ulgi, bo stała pokusa Marka już nie istniała, ale smutku z powodu utraty czegoś, co mimo że zakazane, sprawiło, że czułam się tak żywa. Kolejne dni i tygodnie były wirem sprzecznych emocji. Z jednej strony próbowałam odnaleźć się na nowo z Andrzejem, odkryć miłość i bliskość, którą dzieliliśmy przez tyle lat. Z drugiej strony nie mogłam przestać myśleć o Marku, zastanawiając się, gdzie jest. Czy myśli o mnie tak często, jak ja o nim? Były momenty, gdy byłam bliska wyznania wszystkiego Andrzejowi. Poczucie winy pożerało mnie od środka i były noce, gdy ledwo mogłam spać, dręczona moimi czynami. Ale za każdym razem, gdy otwierałam usta, by mówić, paraliżował mnie strach. Strach przed utratą wszystkiego, przed zniszczeniem życia, które razem zbudowaliśmy. Pewnego dnia, sprzątając szafę na korytarzu, znalazłam mały złożony papier w kieszeni starego płaszcza. Otworzyłam go drżącymi rękami i od razu rozpoznałam pismo Marka. Agnieszko, Nie wiem, czy kiedykolwiek to przeczytasz, ale musiałem powiedzieć ci to, czego nie mogłem powiedzieć osobiście. Kocham cię, wiem, że nasze uczucie było niemożliwe od samego początku, ale to nie zmienia tego, co czuję. Dziękuję za chwile, które dzieliliśmy. Zawsze będziesz moim, a co gdybyśmy Marek. Ta notatka wywołała we mnie burzę emocji, które myślałam, że już przezwyciężyłam. Płakałam godzinami, zamknięta w łazience, żeby Andrzej mnie nie usłyszał. Czy popełniłam błąd, nie odchodząc z Markiem? Czy może prawdziwym błędem była zdrada mojego męża? Przez dni wahałam się między poczuciem winy a tęsknotą, między pragnieniem wyznania prawdy a strachem przed konsekwencjami. W końcu podjęłam decyzję. Nie powiem Andrzejowi o mojej niewierności. Nie dlatego, że uważałam, że nie zasługuje na to, by wiedzieć, ale dlatego, że czułam, że wyznanie ulżyłoby bardziej mojemu poczuciu winy, niż przyniosłoby mu korzyść. Zamiast tego postanowiłam skierować całą tę energię na odbudowę i wzmocnienie naszego małżeństwa. Zaczęłam planować niespodzianki, okazywać więcej zainteresowania jego pracą, być bardziej czuła i uważna. Andrzej zauważył zmianę i zareagował z entuzjazmem. Powoli czułam, że odzyskujemy część blasku, który utraciliśmy. Jednak wspomnienie Marka i naszego romansu nigdy całkowicie nie zniknęło. Były dni, gdy wychodziłam na balkon, wspominając jego pieszczoty, jego uśmiech, to jak sprawiał, że się czułam. W tych momentach ogarniała mnie mieszanka nostalgii i wstydu. Rok po remoncie balkonu Andrzej i ja postanowiliśmy przeprowadzić się do innego miasta z powodu możliwości pracy, która się pojawiła. Podczas pakowania rzeczy znalazłam notatkę od Marka, którą schowałam na dnie szuflady. Trzymałam ją w dłoniach, czując ciężar wspomnień i podjętych decyzji. Przez chwilę myślałam o zadzwonieniu do niego, o usłyszeniu jego głosu po raz ostatni przed naszym wyjazdem. Ale wiedziałam, że to tylko otworzyłoby stare rany. Zamiast tego wzięłam notatkę i spaliłam ją na balkonie, patrząc, jak wiatr rozwiewa popiół. To był mój sposób na pożegnanie tej części mojego życia, na zamknięcie tego rozdziału na zawsze. Przeprowadzka okazała się nowym początkiem dla Andrzeja i dla mnie. Zmiana otoczenia pozwoliła nam odkryć się na nowo jako para, z dala od wspomnień i pokus przeszłości. Poczułam, że mogę być żoną, którą Andrzej chciał, żebym była.